On może się wychylić na mnie. Ja chciałem go zgąskować jakoś. Właśnie w taki sposób. I on będzie zjeżdżać. STRV jest tu po lewej, to źle. Jest STB. Nie wygląda to najlepiej. Wygląda to bardzo źle. Ja to zrobiłem na ślepo, ale dostał podwójny pożar. Siemanko widzowie, witajcie. Bitwy na żywo WZ 5A. Jest to pojazd, który do 5 marca jest dostępny w wierzchołku drzewka, czyli promocja jest do 5 tieru minus 50%, a od 6 do 10 tieru jest promocja na minus 30% do kredytów. Cała ta linia jest po prostu tańsza, tak samo jak linia do Sheridana. Czy warto, czy nie warto, jakie mam zdanie na temat tej WZ, to oczywiście w tym odcinku i trochę opowiem odnośnie tej całej linii. Zapraszam do oglądania bitewek na żywo. Zaczynamy dzisiejszą przygodę na lodowcu. Losowanie bez artylerii, więc bardzo fajnie. Ja podjadę na lewo. Co można powiedzieć o WZ-5A, to przede wszystkim jest to dobry 10. tier. Może nie jest najlepszy, może nie jest to bardzo dobry, chociaż już trochę tak pod bardzo dobry 10. tier podchodzi. Według mnie oczywiście, to jest moja opinia, ale trochę mu brakuje. Przede wszystkim jeżeli chodzi o pancerz, to mamy dosyć spory właz dowódcy i ten drugi właz, który wchodzi. Wchodzi też obok jarzma działa, znaczy no tak bezpośrednio w jarzmo działa. No i co do kątowania, to ten czołg też jakoś wybitnie się do tego nie nadaje, ale, <laughs> zawsze jest jakieś ale, WZ5A ma fajną mobilność jak na czołg ciężki, przyjemne działo, to znaczy celne oraz strzela za 490, co często jest wyróżnieniem i można bardzo ładnie wchodzić w bardzo dobre wymiany. Teraz się skupiłem, no bo tego Chieftaina widzicie, że widzę po włazie. Strzeliłem i trafiłem, tylko nie przebiłem. Gdzieś to za wysoko trochę poleciało. Też z innej beczki ten Chieftain mnie zaskoczył, że tak szybko tu podjechał. Nie spodziewałem się go i mogłem zebrać ten jeden strzał. Ok, Chieftain strzelił. Przez to, że my mamy górkę, no to ja mogę sobie na luzie grać tę stronę, bo jeżeli oni by jechali tu jakoś zbyt agresywnie, no to od razu te czołgi z górki mają ten ogień krzyżowy i mi pomagają. Co dalej mogę powiedzieć o WZ-5A? Penetracja na złocie 340 to też jest wynik bardzo dobry i większość dziesiątych tierów będziemy na luzie przebijać. Ok, Chieftain strzelił. Ja chyba spróbuję podjechać jeszcze bliżej, bo wydaje mi się, że Chieftain jest sam. Jest mało czołgów ciężkich w tej bitwie. Nie mamy chyba spota. A nie, mamy spota na Conquerorze i na typku, ale oni są bardziej na środku. Dojeżdża tu T54, ale nasz Foch dojechał i zebrał już jeden strzał od niego. No to ja się wychylę i teraz ja zbiorę. Aha, dwa czołgi tam są. I to jest właśnie ten pancerz, który wychylimy się bokiem, gdzieś przodem. Pamiętam wiele razy na profesjonalnych turniejach, jak grałem batchatem i strzelałem do takiej WZ-5A, to bardzo często WZ-5A przyjmowała jakiś jeden strzał z tego magazynka za zero od boku, gdzieś od przodu, niby tutaj aż takiego super pancerza na kadłubie nie ma, ale i tak Zobaczcie, że są jakieś takie kąty, które czasami pozwalają na to, żeby odbić ten strzał. To nie jest oczywiście pancerz typu IS-7, tam bardzo dużo możemy odbić, ale nadal WZ-5A odbija takie pociski, których zazwyczaj nie zakładamy, że odbijemy. Szkoda, że grill nie padł. Okej, ktoś go dobił. Jest T54. Ja dużo zbieram w tej bitwie, ale może to nie jest najlepsza moja gra w życiu, ale po prostu czuję taką presję, że muszę coś robić, bo ta bitwa mi po prostu ucieka, tak mi się wydaje. Chociaż po drugiej stronie to nie wygląda dobrze. Teraz będę się wychylać na tego Chieftaina i typka, ale przesadzam. Przesadzam z tą agresją, nie powinienem tego tak robić. Jak Tiger strzelił gdzieś stamtąd, więc poczekam, aż ktoś inny pozbiera. Ok, Chieftain dostaje. Wychylam się za tego wraku. Typ mnie strzelił za 0 i ja go pięknie gąskuję. Też przez to, że mamy tutaj taki kaliber, to jest 130, to możemy w dosyć prostszy sposób gąskować przeciwnika jednym strzałem. Oczywiście nie zawsze, ale no dosyć często te gąski siadają, bo też tu są uszkodzenia 490 na strzał. Dobra, to jest wyczyszczone i rodzi się pytanie, czy my możemy pchać to dalej, czy nie lepiej będzie się wrócić. Dla bezpieczeństwa powiem, że lepiej się wracać, bo te czołgi już mogły się dobrze ustawić, na pewno Jagdtiger jest ustawiony, więc po prostu lepiej będzie zawrócić. Oj, patrzcie, nasz Force zginął, Leopard jest na jeden strzał. Jeżeli on będzie podjeżdżać, to zginie. Nasz Conqueror też jest zablokowany przez Jagdtigera i to tylko potwierdza, że ta decyzja, żeby tu się cofnąć, była moim zdaniem słuszna, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie na dłuższą metę, no bo jeszcze trzeba tam dojechać i ciekawe, czy będzie przeciwnik też na to gotowy. Conqueror nam padł. Leopard na pewno długo się nie utrzyma, ale trzymam kciuki, żeby tam przeżył jak najdłużej, bo on może spotować te wszystkie czołgi. Nasz Patton, mamy full HP na Pattonie, a po HP przegrywamy minus 3000 i to jest dosyć niebezpieczne, bo niby mamy więcej czołgów, 9 do 8, jeden więcej czołgów już, chociaż bywało lepiej, no bo dwa czołgi nam zginęły. 121B gra bardzo agresywnie, ale zobaczcie, że oni mają HP na Centurionie. I też pewnie kilka innych czołgów jest obite, więc może aż takiej dużej straty nie mamy, ale 121B straciło tego HP już bardzo dużo. Dojazd po to T95. Nasz grill też będzie tędy jechać, więc okej. No i nasz grill oberwał od ich grilla i to już jest bardzo duży kłopot. W tym momencie mamy minus 4000 HP. Ja mogę załadować HK i tu go strzelić za może 640, ale patrzę, czy jakiś niszczyciel tu mi się nie przypałęta pod celownik.
Albo tego Centuriona niestety już nie dobi. Chociaż nie no, trzeba dobić Centuriona, bo to jest lufa, która będzie denerwować. I dobrze, że się udało. Ja poczekam, bo może ten grill będzie jakoś podjeżdżać, wtedy wychylę się z zaskoczenia i oddam strzał do niego. Więc ja nie chcę zdradzać swojej miejscówki i pokazywać się. Na spokojnie sobie poczekam. Myślę, że ich grill będzie podjeżdżać, że on tutaj coś nie będzie cierpliwy. Sądząc po tych pierwszych wymianach, z racji tego, że on wygrywa z naszym grillem, no to liczę trochę na to. Problemem jest to, że jeżeli tu dojedzie T95, no to wtedy T95 tak łatwo ja nie będę przebijać. On będzie długo mnie spotować i jakieś inne czołgi będą mogły do mnie strzelić. I jest T95 i to jest problem. Ale dojedzie grill, moim zdaniem tu zaraz będzie grill, a T95 kurczę może się na mnie wychylić, więc jak chcę się schować. <gasps> Grill jest od dołu, okej. Przypadkowo dobra decyzja, no bo zjechałem na grilla, schowałem się od innych czołgów, a T95 dobiło mi grilla. I pytanie, co teraz z tym grillem? Dostał za 725! Ależ to była bomba. Tylko nadal problem jest T95. On może się wychylić na mnie. Ja chciałem go zgąskować jakoś. Właśnie w taki sposób. I on będzie zjeżdżać. I strzelił mnie za 0. Bardzo dobrze to wyszło, tylko Progetto zaczyna do mnie strzelać. Ja muszę objechać T95, nie strzelam jeszcze, czekam, żeby oddać strzał z gąską, żeby on mi się nie ruszył. Ja jestem za kamieniem i jest super. Ja mogę oddać strzał w box damage'em, ale przez to, że go unieruchomiłem, to przeżyłem. I to było bardzo ważne, żeby zachować tą zimną krew i nie strzelić za szybko, żeby mieć ten 100% strzał w gąskę, bo wiedziałem, że on nie ma zestawu naprawczego, ponieważ pierwszym strzałem rozwaliłem mu gąsienicę. To jest bardzo mocne, jak gracie praktycznie każdym czołgiem kontra niszczyciel czołgów, no to jeżeli on już nie ma tego zestawu, to na długi czas jest unieruchomiony i też wydaje mi się, że kolega nie miał perków na naprawę wszystkich, bo dosyć długo się naprawiał, ale i tak to by nie miało dużego znaczenia, bo nawet jakby miał, naprawiał się 5 sekund około, no to wtedy i tak bym zdążył go rozwalić i przeładować. Chyba fajne zagranie, musicie przyznać. Jedziemy dalej, też można było zobaczyć tę celność, jak dobrze przysnajpiłem w tego Jagdtigera. Fajnie latało, tylko szkoda, że drugi strzał to jakiś rykoszet. Nie wiem, co będzie robić Progetto. Dobrym pomysłem jest podjechanie tutaj i zaświecenie go i trzymanie się krawędzi, tak, że jeżeli ja go zaświecę na 50 metrów, to spróbuję się schować i on tu zaraz może być. Ja tu może go zaświecę na wieżę, jeżeli nie, to... O...
Znowu dostał w gąskę. Trochę farcik, ale też z drugiej strony to jest ten pancerz, o którym wam mówiłem. I teraz go wyciągam pod moich sojuszników i może nawet go jeszcze zgąskuję. Nie udało się go zgąskować, on teraz się wychyli i niestety, albo mnie nie dobije. Przeżyłem to. Bardzo dobra pierwsza bitwa. Odznaka pierwszej klasy, stalowa ściana, wsparcie. Może początek był nonszalancki i za dużo tego HP traciłem, ale potem fajnie się zreflektowałem i nie pchałem tego tak na ślepo do przodu, tak jak to zrobił nasz Conqueror, nasz Leopard i chyba Foch B. To zagranie było niepotrzebne. Zobaczyłem, co się dzieje i zmieniłem zdanie. I też muszę przyznać, że na moim głównym kanale coś była taka klątwa, żeby dobrze pokazać WZ-5A, a tu już kolejny raz pokazuję tą WZ-kę w fajnym świetle. No, był też odcinek z WZ Qlin i tam też była niesamowita bitwa, polecam wam zobaczyć, jeżeli nie widzieliście, ale to może po tym odcinku teraz zobaczymy kolejną bitwę. Autostrada, dwie artylerie, dużo czołgów lekkich, było aż 3 i tylko dwa czołgi ciężkie, IS-4 E5. To sugeruje jedno, bitwa może być bardzo dynamiczna, flanki nie będą trzymane długo, ale też jeżeli mówimy o mieście, to musimy zwrócić uwagę na to, jakiego typu niszczyciele są w bitwie, bo taki Minotauro, no to spodziewamy się, że gościu może pojechać do miasta, więc to jest trochę jak czołg ciężki. 268 oczywiście, nasza WZ no prawie, lodówka może, ale to jest bez pancerza i patrzymy też, kto jedzie, jedzie z nami 60 TP, a nasz Minotaur nie jedzie do miasta. Nie będę jakby komentować, więc w tym mieście nie mogę się czuć aż tak pewnie, bo jakieś jedno złe wychylenie może skutkować plombą od lodówki czy od jakiegoś niszczyciela, bo tych czołgów ciężkich jest po prostu za mało, ale z drugiej strony też może to miasto być bardzo odkryte. Już wymiana, dwa lighty padły, jeden u nas. Spróbuję chyba zagrać sobie tutaj, będę wcelowany w to miejsce, jak ktoś będzie przejeżdżać. Nasz Sheridan podjechał aż w te sektory. On będzie świecić na 50 metrów. Ja na razie się wstrzymam. O, widzicie, jest 268, jest IS-4. O, IS-4 mocno oberwał. No Sheridan chyba go zaświecił. 60 TP tylko dojechało, a te wszystkie czołgi, które myślałem, że ze mną pojadą, to one po prostu snajpią. Więc też trzeba mieć to na uwadze, że jesteśmy w dwójkę. Jedzie IS-4. Ja nie byłem wcelowany do końca, ale zdążę. No musiałem zdążyć. Strzeliłem go za 501. Ale problemem jest to, że dwie artylerie mi oddały. Jestem jeszcze ogłuszony na dodatek. Gdybym stał tutaj za tym, nie wiem, budynkiem, no to wtedy najprawdopodobniej bym tych pestek za aż tyle uszkodzeń nie dostał. Ale kurczę, trochę się obawiam, bo jeżeli to 268 się wychyli, to To może aż tak dobrze nie wyglądać. W sumie IS-4 jest na jeden strzał i to wsparcie będzie, jeżeli 268 się wychyli. No ale nadal czuję taki respekt do tej bitwy, żeby czegoś nie popełnić, jakiegoś błędu za szybko. Tak jeszcze myślę o linii całej do WZ-5A. Czy polecam, czy nie polecam. Ja uważam, że linia jest dobra. Może nie jest to wyśmienita linia, ale 9 tier jest to rewelacja. 8 tier 110 wiem, że przez wielu z was jest krytykowana, ale uważam, że jest to czołg jak najbardziej do grania. 7 tier, no to tak naprawdę jak ktoś grał zwykłym IS-em, to jest to samo. Jedzie Minotaur, nie zdążyłem strzelić, ale to też jest trochę to założenie, którego się obawiałem, czyli podjeżdżające czołgi tutaj na blisko. Nie powiedziałem o tym, ale tak w głowie trochę to miałem. I cała linia, powiedzmy sobie szczerze, jest do przejścia. O, tyle mogę powiedzieć. Nie wiem, może wy macie inne zdanie, możecie napisać w komentarzu. Oczywiście to jest dla was. No ja też przyznam szczerze, że no tymi czołgami niskiego tieru jak grałem oczywiście, chińskimi, ale to było bardzo dawno temu i czasy się też zmieniły. Nie mówię, że nie. Te działa zupełnie inaczej wyglądają, są inne czołgi na tych tierach. No ale tak patrząc czysto statystycznie, wydaje mi się, że jest ok. Na pewno nie będziecie źli, jeżeli będziecie grać dziewiątym tierem, bo to jest rewelacja. E5 przejeżdżająca i znowu ta plomba. I znowu tu jest taka sytuacja, która obrazuje wam, jakie są dobre te średnie uszkodzenia na strzał i ile można zrobić, tak wychylając się. Co prawda, gdybym ładował szybciej, to możliwe, żebym złapał E5 jeszcze na tym drugim przestrzale, ale też to było większe ryzyko, żebym za to zebrał. I mamy Minotauro na plecach, nie wiem, czy wy to widzicie. Halo, 60 TP, odwróćcie proszę. Ja oddam mu pestkę w gąskę. On popełnia gigantyczny błąd, no bo teraz jest flankowany przez Centuriona 60 TP. Znowu dostałem od tej artylerii nieszczęsnej, ale no Minotauro nie przeżyje tego, nie ma opcji. Szukam dolnej płyty, nie miałem czasu skupić tego celownika, ale udało się to trafić trochę na farcie. Czy piątka wjedzie pod celownik? No, niestety chyba nie. Aż szkoda, bo E5 jest na ten jeden strzał. I jeżeli E5 by nie było, to już mógłbym podjeżdżać. Po HP bardzo dobrze, wygrywamy to pewnie. I chcę tylko skrócić dystans do tego 268 i zacząć robić na nim uszkodzenia, bo ta bitwa będzie bardzo dynamiczna. No, to domino się posypało, te lighty popadały i artyleria, wiadomo, nie będą trzymać flanek. Ja od samego początku wiedziałem, że w tej bitwie najprawdopodobniej nie zrobię jakiegoś super wyniku, bo matchmaking na to nie pozwala, niestety. Matchmaking z tyloma lightami i niszczycielami i artami, automatycznie o wiele mniej uszkodzeń do zadania i o wiele mniej czołgów, które przytrzymają jakiekolwiek flanki. No, takie już mam doświadczenie, jak markowałem fałkę, to zacząłem zwracać na to uwagę. Teraz zostały lodówki, no gdzie taką lodówką ktoś może utrzymać pancerzem jakąś flankę, nie? Za mało czołgów ciężkich niestety w tej bitwie i też przeciwnik nie zagrał dobrze, ale już nie będę narzekać, przepraszam, trochę musiałem, bo jestem Polakiem i narzekam, że nie trafiam teraz. <laughs> Szkoda. Dobra, wceluję się w lodówę. 415, tutaj potężny hajek może siąść tak samo jak ostatnio. 609. No w tego grilla fajnie polosowało tym drugim strzałem. Tutaj nie udało się aż takiego wybitnego strzału oddać, ale i tak jest to bardzo dużo uszkodzeń na strzał. Dojeżdżam, no bo nic tu nie mogę zrobić. Nie wiem, czy zdążę. Może uda się złapać artylerię. E50 już wątpię. Tam Foch 155 rozpędzony oraz WZ jedzie Marcin. Pozdrawiam, jeżeli oglądasz odcinek. No, jest artyleria, ale chyba Marcin rozwalił artylerię. To może mi się uda rozwalić E50. Mam nadzieję. Uwaga, uwaga. Skupiam, skupiam, skupiam. Bok wieży. No i weszło. Chociaż bałem się, bo w momencie jak już zaczynałem skupiać do końca celownik, no to on akurat tak się odwracał przodem, że to mógł być rykoszet, ale nie było. Tym razem oznaka drugiej klasy, dynamiczna bitwa, ale 4000 nadal zrobiłem i zachowałem tą ostrożność. Nie przeszarżowałem do zagrania Minotauro, mogłem się tego spodziewać i trochę o tym myślałem, że ktoś tak może skrócić dystans, więc w razie czego od razu się cofnąłem za ten wagon, znaczy za ten pociąg i on przesadził ewidentnie, lecimy dalej. Mamy mapę Tundra, przepraszam, autostrada była poprzednia i chyba warto pojechać pod górkę. Na szczęście WZ-5A to jest na tyle mobilny czołg ciężki, że możemy wybierać takie flanki, gdzie jeżdżą medy. To nie jest taki wolny klocuch bez mobilności. W pojedynku z takimi medami możemy wykorzystać ten lepszy pancerz i decydować, że tutaj jakaś flanka będzie wygrana czy przegrana. To nie jest takie, wiecie, S100, 60 TP, Maus, gdzie jesteśmy zmuszeni, żeby gdzieś jechać na przykład na prawo, czy trzymać tak bardzo defensywnie. Tu możemy sobie na więcej pozwolić i to mi się bardzo podoba w stylu grania WZ-5A. Wjazd na górkę przez Udesa, że to tam coś strzeliło. Ja myślę poważnie nad tym, żeby wjechać na górkę, ale trochę się obawiam tego wszystkiego, bo teraz E50 strzeliło, że to się wystrzelało, jest ST2, mogę za to zebrać. Aha, on podwójnego strzału w ogóle użył i dostałem zbiorniki. To też chciałbym wspomnieć, że niestety, ale chińskie czołgi mają to do siebie, że lubią się zapalić albo lubią dostać amoraka i jeżeli możecie wrzucić eksperymentalne wyposażenie, czyli wzmocnienie, żeby wzmocnić punkty wytrzymałości waszych modułów, No to polecam, polecam, bo niestety, ale różnie to bywa z tymi chińskimi czołgami. Szkoda, że tu nie mogę oddać strzału, ale znowu jest grill i znowu hajek na grilla. Ciekawe, czy to wejdzie. 678. Te grille są masakrowane w tym odcinku i to jest też idealny przykład. Kilka bitew pod rząd i zobaczcie, że perk intuicja, dzięki któremu w 2 sekundy przerzucam się ze zwykłego pocisku na pocisk odłamkowo burzący, jaką robi diametralną różnicę. Od razu robię to i od razu jest plomba, tylko że zebrałem teraz głupio za 600. Kurczę, trochę timingowo źle to wyszło. <laughs> Jak o tym wspomniałem, to akurat musiałem zabrać od tego grilla. Nieważne. E50 strzeliła, ona się coś tak daje nabierać na to kątowanie. Ja chciałem po wieży i dostaję ją po wieży. 470. Nie wiem, gościu chyba trochę przesadza. Nie wiem, czy ma problem z internetem, czy myśli, że mu każdy strzał wejdzie, czy o co chodzi, ale ewidentnie przesadza, chociaż teraz mu się udało. Jestem na jeden strzał i artyleria może mnie dobić. I to było najgłupsze moje zagranie, to było przede wszystkim zebranie od grilla, a nie spodziewałem się też z drugiej strony, że ST2 strzeli salwą do mnie i tak szybko to zrobiło. To znaczy, że on już wcześniej zaczął celować i przygotowywać salwę. Dobra, ale pięknie. Wychylenie PSK 463 i cofka to też jest bardzo skuteczne. No, korci te 50, ale nie. Nie mogę. Ja tego ST2 niestety nie złapię. Paton na dole, nadal ten grill żyje. I ten grill jest dużym zagrożeniem dla mnie, ale zobaczcie, że dostał spota. Grill strzelił, więc chyba zjadę w dół. Oddałem strzał, ale Progetto mnie dobiło. Myślałem, że te medy nie będą już snajpić, że one uciekają na tą drugą stronę, bo tak miały spota, ale niestety to był błąd. No i tym razem oznaka trzeciej klasy. Żeby był komplet, to brakuje mi teraz oznaki mistrzowskiej, więc spróbuję zagrać jak najlepiej ostatnią bitwę, ale zanim do tego dojdzie, to jeszcze krótka wzmianka o załodze. No tak jak widzicie, mam perk intuicja i bezpieczne magazynowanie, żeby amorak nie padał. Na ładowniczym 4 perki, tu po 3 perki. A moje wyposażenie polowe tak się prezentuje. Tu jest to wybrane w lewo, a tu na drugim, piątym i siódmym nic nie wybierałem, na ósemce pojechałem w lewo, żeby zwiększyć punkty wytrzymałości pojazdu, wzmocnienie na czołg ciężki, moim zdaniem podstawowy moduł, dosyłacz wiadomo, i stabilizator, bo ta stabilizacja świetna nie jest i wymaga tego stabilizatora, żeby takie strzały oddawać jak w to E50, gdzieś się tam wychyliłem się, cofnąłem, tego typu, to akurat tu moim zdaniem jest to przydatne. Możecie grać z wentylacją, jeżeli chcecie, i możecie grać z turbosprężarką, ale moim zdaniem turbo aż tak przydatne nie jest, bo jest to mobilny już czołg sam w sobie, a wentylacja może być ciekawym wyborem za na przykład tą stabilizację, można popróbować, nie mówię, że nie, ale teraz fokus.
Murowanka, bitwa spotkaniowa. Mało czołgów jedzie do lasu, dużo jedzie na prawo. I tak się zastanawiam, czy to jest dobre zagranie, żeby jechać do lasu. Z drugiej strony mamy Mausa, Eseta, IS-4. Te czołgi raczej nie pojadą do lasu. A75 jest bardzo dużo takich wolnych czołgów, które podejrzewam, że do lasu nie pojadą. I to jest trochę ryzyko, ale chcę postawić na jedną kartę i zagrać ten las, ponieważ no chcę zrobić oznakę mistrzowską. Złapałem Giesora w ogóle. Nie spodziewał się pewnie tego kolega. I będziemy pchać ten las. Będziemy pchać ten las i chyba są na to podstawy, no bo zobaczcie, że po drugiej stronie STRV, STB bez spota, to z takich groźniejszych dziesiątych tierów. Nawet jak ja spotkam takiego STB-ka, to ja mam na tyle punktów wytrzymałości, że moim zdaniem poradzę sobie wymieniając się z nim. Mam leopardy ze sobą, zaznaczam, żeby pojechali ze mną. No zobaczcie, jak oni są zamknięci. Mam spota, co prawda. STRV jest tu po lewej, to źle. Jest STB. Nie wygląda to najlepiej, wygląda to bardzo źle w tym momencie, ale wierzę, to muszę przejechać tak, żeby STRV do mnie nie strzelał i teraz mam pojedynek z STB-kiem. Dostałem Amoraka, to jest bardzo zła informacja dla mnie. Odwracam się przodem, żeby coś poodbijać. Liczę na to, żeby drużynka podjechała i mi pomogła, ale niestety nikt nie jedzie. Muszę liczyć na jakiegoś Amoraka albo coś, albo teraz musi mi polosować jakoś. STB się odbił, to jest ten jeden strzał, o którym też mówiłem, i STB spanikował, ale jedzie STRV, tylko szkoda, że moja drużyna w ogóle nie podjeżdża. Brakuje mojej drużyny, dlaczego wy się nie ruszyliście? To jest też mój błąd, że ja to zrobiłem na ślepo, ale dostał podwójny <laughs> pożar, ale to jest fart. Ja nigdy w życiu nie powinienem tego wszystkiego tak wygrać, mam dużo szczęścia i jakby nie powtórzyłbym nigdy tego zagrania. Od razu wam mówię, że to, co zrobiłem, było głupie, ale szczęście sprzyja lepszym albo głupszym, kto wie. Skoda i Leopard w końcu podjechały i powinniśmy rozwalić tego STRV. Ja nie chcę zebrać tego strzału, bo ja nie chcę być na jeden strzał dla wszystkich pojazdów. On strzelił, a i mogłem wychylić się i oddać pewny strzał, ale przez to, że tak się cykałem, no to o, nie ma go, super. Jedziemy dalej, trójka w kapie. W którym momencie ja mogłem zrobić to zagranie, które zrobiłem? W momencie, kiedy nasz Leopard i nasza Skoda podjechałyby tu mniej więcej gdzie są, w sensie za tym wałem. To wtedy ja mógłbym rozpocząć taką szarżę na ślepo i nawet jakby ten STB tam stał, to najprawdopodobniej on by coś zebrał od Skody i Leoparda, a jak nie, to by STRV cały czas dostawał i STRV by mnie nigdy w życiu nie dobił. I to było za wcześnie wykonany ten ruch, ale zadziałał, nie mam pytań. Jedziemy agresywnie, no nie ma co się zatrzymywać, no bo zobaczcie, że jest 8 do 3, a ja chciałbym zrobić oznakę mistrzowską w tej bitwie. Oj, nie, nie, nie mogę jechać, nie mogę jechać, nie mogę jechać. Kurde. Nie wiem, kto mnie zaświecił. Chyba WZ gra z lornetką, albo ma dobry zasięg widzenia i mnie zaświeciła. Nieważne, trochę za bardzo się napaliłem na to, żeby zagrać jakąś fenomenalną bitwę, za dużo wszystko postawiłem na jedną kartę. Pewnie lepiej by to wyszło, jakbym zagrał na spokojnie i obijał Mausa i C4 gdzieś. Nie udało się.
Trudno. Ja w sumie nie będę pokazywać screenów końcowych. Dziękuję wam za odcinek, trzymajcie się, miłego dnia. To elo.